Niedowartościowane, biedne i rozrzucające pieniądze na lewo i prawo. Myślące, że, że wszystko można kupić. W pewnym momencie to samo dziecko trafiło panią, którą rok wcześniej jeszcze panowie sobie z bramy do bramy przesuwali jak chcieli. Po prostu jak rękawiczkę podawali. Panią, która również tańczyła gdzieś tam sobie w klubie. I tak zarabiała pieniążki. I ta pani oczywiście z tym chłopcem sobie zrobiła dziecko, no bo, no bo jak, jak mogło, zrobiła, powtarzam, zrobiła, nie zrobili, tylko zrobiła. I no bo zobaczyła majątek mamy. Ten chłopak przez nią oczywiście zaczął, popadł w bardzo duży, yy, bardzo duży narkotyczny <laughs>